Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z FIFA na moim kanale. Jeżeli film wam się spodoba i chcecie więcej FIFA na moim kanale, to strzelcie łapkę w górę pod tym filmem, napiszcie w komentarzu fajny odcinek, a ja przypnę wam serduszko. No i bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania tego materiału. Okej, moi drodzy, przeciwnik został znaleziony i skład jego wygląda następująco. Następująco w sumie słabo jak na ten czas gry tak naprawdę. No, już rozpoczęliśmy spotkanie tutaj. Chciałbym od razu powiedzieć, że nie grałem chwilę w FIFA, bo ostatnio żebym się... O Jezus. Ajaj. Ostatnio żebym się właśnie bardziej szkolił w Fortnite'cie. I właśnie, jeżeli chcecie powrót Fortnite'a, to strzelcie również łapencję i napiszcie chcemy Fortnite'a. Ale szczerze wam powiem, no ja jestem według mnie przynajmniej lepszy w FIFA niż Fortnite'a, ale teraz już się będę przynudzał. Teraz świetne podanie do Anthony'ego Martiala, zobaczmy. Kevin De Bruyne, no i łapie Sirigu. Cios za cios, teraz my przeprowadzamy ofensywę i teraz zobaczę, czy go złamię. Oj, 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 co tutaj się wydarzyło? Nie wierzę w to. Karta, która ma 4 gwiazdki słabszej nogi, nie trafia z takiej pozycji. No, naprawdę. Szok. On ma 94 strzelania? Co? Jak 94? On ma 94 strzelania? Aha, okej. Po raz kolejny świetnie przechwyciliśmy piłkę i teraz. No, może wyjść niebezpieczna kontra z tego, zobaczmy. Zlatan, Douglas Costa, ale naprawdę to, co tutaj zrobił... O, świetnie interweniuje Kolar. Teraz świetna akcja naszego zespołu. I teraz uderz to! No nie, no to jest... To dzisiaj nie jest dzień Ayoze. Martial teraz jest przy piłce. La Croqueta, La Croqueta, La Croqueta. Świetnie zmylamy przeciwnika La Croquetą, no ale on już nie jest taką OP jak w FIFA 19. A teraz nasz rywal przeprowadza bardzo groźną kontrę i Zlatan Ibrahimowicz lobuje nas na 1-0. Pięknie teraz. No niestety przepchnął nas jeden z jego obrońców, ale po raz kolejny piłka i teraz. No uderz to, synu. Ajajaj, no tylko rzut rożny, tylko, a może aż, zobaczymy. Maguire. Oj, no raczej tylko aż.
No nie wiem, co tutaj się wydarzyło. Już nic nie miałem mówić, bo to jest mecz po prostu, nie wiem. Naprawdę, no nie wiem co się dzisiaj dzieje. No to Ibrahimowicz za takiego kapcia wali, a Kolar to broni, jakby... A, nie chcę się nawet tego komentować, na serio. Teraz świetna akcja w końcu naszego zespołu i teraz jest gol, Gabriel Jesus, bierzemy piłeczkę i tak jak on, nie będziemy pomijać powtóreczek. I 2-1. Składna akcja naszego zespołu. Tutaj. To jest świetna akcja i teraz Ayoze Perez. Przepraszam, że zesłociłem, lecz już jest 2-2. I po co ci to było, mój kolego? 2-2 i jedziemy, jedziemy. No jeszcze będzie comeback. Teraz Anthony Martial. No i tutaj powinna być czerwona kartka. I tak jest czerwona kartka. Bardzo dobra decyzja sędziego. U nas na boisku również się pojawił ktoś nowy, bo pojawił się. Teraz nie wiem, czy dobrze to wykierowałem. Fatalnie wykierowałem. Lecz tak jest. Gra w trzech. U nas się pojawił Hadży, a teraz cóż za błąd. Tomori. Tomori, Gabriel Jesus i 3-2. Tak jak mówiłem, comeback jest już wykonany nawet w tej połowie. No i ciekawe, co teraz mój przeciwnik ma do powiedzenia. Jestem ciekaw. Bruno. Teraz Bruno Fernandes, ależ rakieta, lecz broni Sirigu i będzie rzut rożny. No, ciekawe, co tutaj się rozwinie. Oczywiście nic, bo to jest FIFA 20, przypominam. I teraz Hadji, słupek, no nieprawdopodobnie teraz Dotri. Dotri, teraz Gabriel Jesus. Ojoj, ale flaczek. Proszę Państwa, nasz przeciwnik postanowił, że po prostu opuści sobie spotkanie. Szczerze powiem, nie spodziewałem się tego, gdyż było tylko 3-2, a nasz przeciwnik już nie chciał widocznie grać. No i wynikiem 3-2 kończymy pierwsze spotkanie. Zrobimy sobie wyzwanie mieszany skład, gdzie jest jeden piłkarz. Wiem, że słabo, ale to jest tylko takie na szybko. Może sobie zrobię Bernardo Silva, przepraszam bardzo. A ja już nie przynudzam i się już widzimy po SBC. Dobra widzowie, zostało już wszystko wykonane. Zostało nam już potem tylko te dwa wyzwania. Nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie Bernardo Silva, ale już jest jeden rzadki piłkarz świecący się. No jeżeli będą ekrany, będę zadowolony.
Chyba nie ma, nie ma. Ale jest... Kto to jest? Harit. A więc... No tak średnio, tak średnio bym powiedział. Mamy przeciwnika i tym przeciwnikiem jest Dominik FC, czyli najprawdopodobniej Polak. No skład ma... No ma dobry. I teraz bardzo ładna akcja do Iwana Perisicia. Iwan Perisic wyukłada bramkarza i jest 1-0 dla naszego przeciwnika. Trzecia minuta, no bardzo szybko rozpoczął strzelanie. Po raz kolejny Ayoze Perez. Ajajaj, no niestety, no nie popisał się. Naprawdę ja cały czas nie wiem, jakim cudem Ayoze Perez mógł tamtego nie trafić. A teraz, no, leciutki strzał Oblak, takie piłki broni przez sen. Naszego przeciwnika to nie układa się to za dobrze. A tymczasem Frenkie de Jong już jest na 4-0. No widać, że no ziomek na pewno nie jest w dziewiątej lidze, tak jak ja. Może nie gra jakoś super, ale no po prostu wie, z czym się je FIFA. Tutaj Perisic, indywidualna akcja Perisic. Będzie teraz podawać do Lacazette, Lacazette mu odbiera, lecz Godfrey świetnie interweniuje. I ajaj, świetna interwencja Jana Oblaka. I teraz łapie piłkę bez trudu. Ta akcja klepkowa i teraz uderz to! Co to w ogóle było za uderzenie? To miał być finezyjny strzał, on uderzył zupełnie nie z tej nogi, z której miał uderzyć. Teraz, ajaj. No wydaje mi się, że rywal nas trochę lekceważy. Tutaj kontra naszego zespołu. Zobaczmy, czy Ayoze Perez da radę odepchnąć sobie. Pewnie, że dał. I teraz Ayoze Perez, no skończ już to. Tak jest, 4-1. No nie wiem, bramka chyba pocieszenia. Wątpię, że to zremisujemy, ale no nie wiem. W drugim odcinku możecie pamiętać, że zremisowałem taktyczno. Niestety przegraliśmy ten mecz 6-5. O ile pamiętam, no ale naprawdę super. Teraz przeciwnik popełnia błąd pod polem karnym. Zobaczmy teraz Kevin De Bruyne i teraz Kevin i jest 4-2, a Ayoze Perez dać, lecz pierwsza połowa się skończyła. Teraz Kevin De Bruyne. No jesteśmy cały czas pod jego bramką. Gabriel Jesus! A ja jakby to była prawa noga, no mogłaby być brameczka. A i bez spalonego Lucas Moura. Lecz świetnie interweniuje Kolar.
Bruno Fernandes! Mogłem podawać! Ajajaj! No nie zachowałem zimnej krwi, mogłem podać. Szybko sobie jeszcze zrobimy zmianę Hagi za Rodrigo. Już tutaj będziemy robili rzut rożny. Teraz zobaczę, Ayoze Perez. Ajajaj, no mało brakowało, naprawdę mało brakowało. Teraz mamy piłkę po raz kolejny. I Ayoze Perez, tym razem piękna bramka, 4-3. Teraz Kevin De Bruyne! I tak jest! 4-3! Zrobiliśmy coś niemożliwego, 4-0 odrobiliśmy na 4-4. Kevin De Bruyne. No naprawdę jestem się bardzo zadowolony. Świetna akcja i teraz Hagi, no nic z tego nie wyszło. Teraz Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, ależ niewiele naprawdę brakowało. Teraz świetna akcja naszego zespołu. Ajajaj, co on robi? Gabriel Jesus! Gabriel Jesus! Na 5-4! No sam w to nie wierzę! Piękny mecz! I tak jest, wygraliśmy ten mecz! Rage quit naszego rywala! Sorry, jak mi się głos załamał, lecz no naprawdę. Mecz. No. Aż ciężko mi to określić słowami, lecz wygrywamy to spotkanie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Jeżeli film wam się spodoba, to możecie zostawić lajka w górę, subskrypcję na kanale. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema.